Cześć siemanko, witajcie z tej strony Bronczek, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z gry Farming Simulator 2017. Dzisiaj ze mną Adam.
Witam serdecznie.
Jak widzicie, już się ładuje na swoją przyczepę tutaj.
Będzie wywóz przodowiowy.
Jest z nami jeszcze Bolek.
Siema.
Jak widzicie, Bolek tutaj gdzieś tutaj, o tu zapiżdża, po rzepaku, Jezus Maria.
Równam, gościu.
Jak widzicie, tutaj już się nam troszkę powiększyło, ty fest się to pole powiększyło, ci powiem.
No, powiem ci też, że się dużo powiększyło.
No, także tutaj jak widzicie pole, które ja kupiłem sobie na odcineczku, Bolek właśnie je powiększył u siebie na odcinku, wyciął wszystkie drzewa, znaczy ja je wyciąłem w sumie.
Ui, ui. I.
Ty wyciąłeś.
To niezłe i.
Pociągiem je zawiozłem, także zobaczcie, jaki fest pole nam się teraz tu zrobiło. Tutaj będzie zasiany rzepak w tym sezonie. Adam w sumie nie wiem, bryka ze świn... O Boże, jak poszedł.
<laughs>
Ja w dzisiejszym odcinku sobie tutaj popatrzę, znaczy popatrzę, no...
<laughs> Patrzę na świnie, jak rosną.
O Boże, jakie one mają zmarszczki.
O Boże.
Ty! Ja nie wiedziałem, że świnie jedzą mordą w całym korycie.
No.
O Boże, oczy jej zakryło aż.
Jo. No przecież stary nie dolewają, bo nie zjedzą.
Dobra. Ja się będę dzisiaj zajmował... Boże, te świnie są takie wielkie, że one wyglądają jak krowy.
<laughs>
O kurwa, jak biegnie, ty zobaczyła mnie. Dobra, ja uciekam. Jak widzicie, ja dzisiaj będę się zajmował właśnie świnkami.
Ciągniesz swój do tego.
Najpierw tutaj muszę im posprzątać, bo jak widzicie, Jezus Maria, ty, one chyba tą kukurydzą, to kurwa zawody miały na odległość rzucanie.
<laughs> Nie, po prostu zżygała któraś, która dalej się zżyga.
No.
I co, ja muszę to nabrać, tak?
No i wsypać.
O Boże, aż 80 kilo.
I dosyp im tutaj w ten. No ale liczy się czystość, tak?
Dobra. Dobra. Bolek to jakieś w ogóle manewry robi dziwne. Dobra, a co my? My najpierw musimy, czekajcie, zerknąć sobie, co one ode mnie potrzebują.
Pieniądze.
Wydajność jest 0%, bo nie ma w sumie w większości tutaj nie ma kukurydzy, rzepaka, słoneczniku, soi, ziemniaków. To by trzeba było im paszę przywieźć, ale ja chyba w tym odcinku dam sobie spokój z paszą. Jak ja im przywiozę wodę, chociaż wodę one też mają już pod dostatkiem.
Psu. Aha. No coś tam jest, podolewaj, nie?
Czekaj, ja zobaczę, ja spróbuję.
Po prostu i tyle.
Dobra, jadę zobaczyć, może im słomy się uda.
Moim zdaniem trochę miłości musisz im dać.
Ty, tu jest zboże jakieś, czekaj, ja im tego zboża wsypię.
No to no tak, no mówiłem ci o tym zbożu.
Poster ogólnie zanim będziesz dawał im zboże, to <laughs> ustaw mi zboże.
Jak ci ustawić zboże?
No bo ja nie widzę, jak się przełącza w ogóle.
A co się przełącza?
A nie wiem, czy jest ustawiony na słonecznik.
A skąd ja mogę to wiedzieć?
No bo ty jesteś hostem, może tobie to odlaguje.
<laughs>
Bo ja ni cholery nie widzę.
Dobra, czekaj, gdzie ty jesteś?
Na polu numer 15.
No prawdopodobnie na polu...
Czekaj, bo ze skarpy spadłem.
O Boże, Boże. <laughs> Myślałem, że się zderzymy.
A jak ja mam to ci ustawić?
No normalnie, na Y, bo ja nic nie widzę. A chciałbym, żeby tam był słonecznik i żeby tu nie było pół paska słonecznika, pół paska nie powiem czego. Ty, bo wysypiesz. Aha. No wysypał.
Muszę najpierw tura odczepić, żeby to zrobić. Słonecznik, tak?
To, no. Tak by się przydało.
Tak by nie było lepiej.
Dobra, masz, tylko teraz nie zmieniaj tego, nie? Bo jest słonecznik.
No ja wiem, ale...
Dobra, czekajcie.
Potrzebny mi byłeś do tego.
Ja im wsypię. O Boże, obciążnika zapomniałem. Czekajcie.
Wsypię całe, czy nie? Nie, nie wsypałem całego.
U kogoś jest echo.
Dobra. U Bolka jest. Tyle je wsypałem, tyle wsypałem.
Jakim cudem jak ja mam na tym, na słuchawkach?
Ale takie dziwne przebicia czasami są, ale tego to aż tak nie przeszkadza, nie przejmuj się.
No tak.
Dobra.
Dobra, teraz.
Gdzie ja mam, Bolek, powiedz mi jechać po... Albo dobra, to najpierw jeszcze im wsypię tego.
Po co? Woda jest prawdopodobnie w beczce.
Najpierw im... W beczce jeszcze jest?
No co przywieźli, ona starczy? Ona starczy nam na, nie wiem, 50 odcinków.
Aha.
Bo one nie piją dużo, jak będzie ich więcej, to z czasem to będzie ten...
Ty, słomy też trzeba chyba posprzątać tu.
Jak słomę posprzątać? Wsypać to.
Bo one też wywaliły słomę.
Nie, to Adam wysypał. Adam to raz wysypał.
Aha. Dobra. A jakim się wsypuje słomę?
Widzisz te takie? Poczekaj, ci pójdę pokażę.
Takie biało-czarne? Znaczy żółto-czarne?
To wsypuj... O, to w tym, tu im wsypujesz, tu. Widzisz?
Przez płot?
Tak, przez płot.
Okej. No także jak widzicie, dzisiaj tutaj praktyki mam na gospodarstwie.
<laughs> O, no i niestety więcej nie chciało.
Dobra, dużo im nie wsypałem, ale okej. Chociaż tyle, ile trzeba, to wsypię, żeby było full. Aha, tutaj jest jakaś łyżka do tego, do słomy, a ja są normalną.
Mhm.
A dobra, wyrąbane.
Nie.
Co to tam za różnica? Dobra, czekajcie, to wysypię. I teraz co? Teraz muszę jechać... Aha, miałem jechać zobaczyć, sprzedać, tak? Miałem sprzedać...
No, weź 9 i sprzedaj, zobaczymy czy...
Czekaj, jeszcze wodę sprawdzę. Jeszcze wodę sprawdzę. Jak pojadę sprzedać i akurat mi nie wystarczy na przykład na odcinek, to jeszcze pojadę po paszę, no, dokładnie.
Potem paszę. No.
Dobra. Na i tutaj, tak? Aha, napełnienie koryta do pełna. Na 6 dni! O kurwa.
No to
To musimy...
No to nie.
ładne 6 dni mamy.
By trzeba było troszkę czas poprzewijać.
No, na razie ludzi nie przewijamy, dlatego
No przewiniemy, no przecież.
Znaczy przewiniemy, jak będą nam rosnąć, no wiem.
że mamy sieje, no. Musimy najpierw wszystko zasieć i dopiero ludzie będziemy przewijać.
Dobra, czekaj.
Więc nie dolewaj, bo nie zjem.
I co ja muszę... Jak ja mam je załadować?
No, ta przyczepa chyba nawet stoi w tym samym, no.
Normalnie.
I tu kliknij teraz R.
Tak, tylko R
Czekaj, muszę
R chyba?
klikasz i załaduj.
Albo Y.
opuścić.
R.
Najpierw opuść sobie
R i załaduj.
Aha, dobra.
R i chyba załaduj, no i załaduj 9.
A chyba nie. Chyba już nie musimy cię uczyć, jak się ładuje świnie.
No to już i se tam na Mary Farm jedziesz i...
<laughs>
Dobra, mam.
Hui, pik.
Dobra, czekaj, przyczepę na górę. Mogę zdjąć tą plandekę?
Ten na górę, na górę.
Nie, no co ty, bo kurwa przyciągu dostały to...
<gasps> Ty, dobra, ja im otworzę plandekę, żeby one miały troszkę więcej słońca.
A można otworzyć?
Żeby cuk dostał.
Plandekę?
No, patrz.
O ja pierdzielę, ty nie wiedziałem. Jo tak, bo u nas takie brudne to na skupie więcej, żebyśmy dostali.
Dobra, może lepiej nie. Lepiej nie, bo jeszcze ty, bo jeszcze... Nie, lepiej nie, bo jeszcze udaru dostaną.
Czekaj.
Wezmę mi pokaż, bo ja tu biegnę do ciebie.
Ty no nie wiedziałem, zajebiście.
No masz, zobacz.
Ui, fajny pik.
Dobra, gdzie ja mam z nim jechać?
Na
Powiedzcie mi,
No na Mary Farm.
dole.
chłopak, jeszcze.
Tam co słonecznik kiedyś.
Na dole tam.
Pamiętasz ten słonecznik ten?
Ja ci inaczej powiem.
Nie właśnie, czekaj.
Na pole numer 31.
Tak, tam gdzie u mnie słonecznik chcieliśmy.
No to Mary Farm, no, to dokładnie.
Numer farm, ale może
Uważaj, Bolek.
Poczekaj, już cofnę tylko.
nie widać czy coś.
Aha, dobra, to co? Ale fajnie ten New Holland wygląda z tą przyczepą.
Dobra, jedź.
Ty jechałeś czym innym, nie?
No, no.
Czy New Hollandem jechałeś z nimi? Ze świniami?
Nie, nie, nie. Z Sunmayem. Nie, Case'em chyba był szybki był, no Case'em.
Case'em. Sameja jeszcze nie mieliśmy chyba. Czy mieliśmy Sameja?
Jop, jop, jop. Mieliśmy tylko Case'em jechałem, bo akurat on był tutaj od tych. Od zwierząt.
Dobra, git.
Takiego czegoś jeszcze nie mieliśmy, a właśnie zobaczymy sobie... A, mam dziwne lagi. Zobaczymy sobie, ile te świnie nam wyjdą. Bo ktoś w ogóle pisał, że jedna po 2,5 tysiąca jest.
Co? Za 200 chyba.
Za
Za 200?
No 250 tylko podobno są.
250, tak, za 250 są. Właśnie to jest do dupy, że są bardzo słabe, co?
Niemożliwe.
Właśnie to jest słabe, nie? Tylko że wiesz, jak one...
Ale to jest chyba niemożliwe, żeby one za 250 były.
No zaraz zobaczymy.
No to zaraz się okaże właśnie, dlatego, nie?
Po to jedziesz to sprawdzić, bo jak to się nie...
Ty, ale to by... <laughs> Przecież to by nie było opłacalne, jak one
No nie
No w ogóle nic nie
za 250.
no, wiesz, to z czasem by było opłacalne dopiero jak się dużo już ich rozmnoży, nie?
Nie, jeżeli jest po 250, a płacimy za nie ile?
24 tysiące chyba zapłaciłem. Albo 28?
Ale za sztukę. Tak to jest od sztuki?
A za sztukę nie wiem ile było. Znaczy
3000 jest czy 5? Nie wiem. Za sztukę tam jest drogo cholernie.
ogólnie ludzie wszedł ten mod, który poprawia właśnie, bo oni chyba sobie wzięli z kosmosu tą kasę. I jest mod, który poprawia to, ile one kosztują i wtedy świnia wchodzi po 250 za sztukę, a krowa 2000 i to są takie dość realne ceny, a nie kurwa 3000 za świnię chyba wyszło, tak?
No.
Ta krów w tą przyczepę ile wejdzie?
Nie, nie dużo, 5? 4?
A raczej 9 nie, nie?
Mało tam. To nie.
Nie, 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 na pewno nie.
Nie no, jakby to je poupychał, to...
I tam w ogóle 4 weszły 5, to będzie git.
4 chyba właśnie wchodzą, jak się nie mylę.
Nie no, chyba więcej, ej.
Nie, tak się zdaje, ale krowa to jest byk.
Nie, no co ty?
Chociaż nie, jak dobrze, te świnie to
<laughs>
Ależ ty...
chyba nie żywe, bo one się nie ruszają.
Krowa to jest byk.
Nie no, ale o, ja bym wolał, żeby były po 2,5 tysiąca.
No kurde gościu, jakby była po 2,5 tysiąca świnia.
To fajnie by było. Jo, 9. Nie, nawet niech będą po 1000, to będę się cieszył.
No co?
9000 do przodu?
No co ty, jak będą po 250, to to jest naprawdę mało pieniędzy za to, nie?
No co my dostaniemy?
To w ogóle się nie opłaca.
1000 zł, tak?
Więcej, no więcej.
Euro, 1000 euro.
Nie, 1000.
Więcej.
Więcej, więcej trochę sobie.
Więcej, ponad.
O 2,
No to
Prawie dwa, prawie dwa.
3000. No to stary, to są dwa worki paszy tylko, nawet nie chyba.
2,250 dostaniemy.
No nic nam się nie zwraca w ogóle, więc to jest nieopłacalne w ogóle i zwierzęta. To tylko tracimy na tym. Bo
Nie no, z czasem, ty jak ta seria, no.
No chyba, że jak... A skąd wy wiecie w ogóle, że 250?
Bo ktoś w komentarzach tak napisał.
Ktoś tak powiedział, ale pół na razie trzeba, wiesz, pół
No to lepiej wierzyć właśnie.
Nie mi się wierzyć nie chce, że 250 tylko.
wierzyć ludziom.
No zaraz się okaże.
Tak się mówi, a ludzie wiele mówili, tak jak mówili coś na temat...
To... A gdzie ty świniaka sprzedasz za 250? A no w sumie euro to jest, no to...
No ale gdzie kupić za tyle?
No ale gdzie kupisz świniaka za 3000 euro? <laughs>
To byś miał, wiesz, jaki samochód za tyle?
Stary 3000, ja pierdolę.
<laughs> Jeździć na świni, a
Nie gadaj.
No to ja
Stary, to
luksusowo.
za golfa dałem 3000 euro.
by ty na świni lepiej opłacił.
O, <laughs> to
O Boże, ty, ja golfa za świniaka dam.
To kiedyś za dwa...
ty!
Ej, ja 60 kupiłem.
Bronczek będzie świniakiem jeździł zamiast golfem.
Ej, ja 60 kupiłem za dwa świniaki i trzy worki zboża.
Serio?
O Boże.
Nówkę z salonu, nie?
No, pozdrawiam.
<laughs> Nie gadaj.
No naprawdę, mój dziadek mi opowiadał, że kiedyś kupił właśnie za dwa świnie.
O, to były takie czasy, no. Pamiętam.
Jak stary, ty miałeś, jak miałeś 5 świniaków, to ty byłeś taki burżuj na wsi, że każdy ci się kłaniał po same kule, nie?
No, <laughs> Boże.
Ej, chłopaki.
No.
Czyli dziadek był twój burżuj.
Ktoś mi powie, dlaczego tu jest wyjebana pryzma z obornika?
Co? A, bo tam można sprzedawać chyba. Ktoś pisał.
Albo kupowni sprzedawać.
A gdzie to się wjeżdża? Gdzie to się wjeżdża z tymi świniami?
Tam, już ci mówię, poczekaj. Weź mnie pójść do New Hollanda, wyjdziesz? Tam na wprost jedziesz, tam na wprost jedziesz.
Nie, czekaj, no co? A.
Tam masz takie te kurwa boksy jakby, takie co te slalomy i tam będziesz miał takie te
No.
Tu jesteś, tu wiedź.
cztery. Już patrz.
Tu. Tu widzisz Bronczek mnie? Tu, hop,
Gdzie?
Tu, Bronczek, chodź, tu.
jest, hop.
Nie
Do siebie,
Tu, biegaj.
widzę was. A dobra, widzę, dobra,
przed siebie jedź. Przed siebie, no.
<laughs> Nie widzę was.
dobra, dobra.
A my tu skaczemy.
Ja tu patrzyłem na te płotki tutaj.
Tu musisz wjechać, o.
No jestem ciekawy, ty.
Musisz tu dupą wjechać. No nie.
Serio?
Jer, no. Nie, nie, nie musisz, no ale dobra.
Dobra, niech sobie wiedzie.
A może? Poczekaj, poczekaj, zobaczę dokąd trigger jest.
Jak umie, to niech wiedzie. Jest.
A trigger jest tylko do...
Dotąd.
No, jak wjedziesz z całą przyczepą.
Dotąd musi wjechać. Jeszcze, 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 jeszcze.
Dobra.
Stój. Ale usiadł.
Dobra, cicho.
No leć. Kurwa, wyładuj, sprzedaj, nie wiem.
Się okaże. I?
Boję się trochę.
1200 za jedną.
No ale
No to
No.
sztynk.
dostajemy 11 tysięcy.
No to kurde, gości, jak one się tak rozmnażają. Toż...
Dobra, dostaliśmy no 10 800 za 9 ten, za jedną przyczepę.
Ej, czemu my nie dostaliśmy w ogóle? Co damy kasy?
Nie ma tych, nie ma podzielonych tych.
Aha, no tak.
No to.
No tylko ja dostałem.
No to ile masz kasy?
Co?
Ile mamy kasy już? 20.
30.
No to super. Ej, ty, to opłacalne są, kurde, już się przestraszyłem.
O Boże, Adam, no weź wyjdź.
Przejechałeś mnie, gościu.
No to zamiast uciekać, to ty stoisz na środku.
Nie, bo ja się schyliłem i patrzyłem, czemu ta przyczepa tak rysuje po ziemi. A patrzę, je Bronczek we mnie wjechał.
Ty to co więcej sprzedajemy, czy nie?
Nie, no co ty.
Nie, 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 się rozmnażają na razie.
Czyli znaczy, że wiadomo, że jednak jest opłacalne rozmnażanie, czyli trzeba im dawać i...
I dlatego tylko chcieliśmy sprawdzić. A tak to wstrzymamy tak do mniej więcej, nie wiem, 100, 80 gdzieś. I
Ale
Ty to
zobaczymy.
tak sprzedawać po dychu to...
kupować za to paszę, czy nie kupować?
Co?
Kupować za to paszę, czy nie kupować?
No możesz, no.
A jaka jest wydajność teraz?
No możesz, możesz.
Weźcie zobaczcie.
Słaba, bo chyba zerowa.
Zobacz, Bolek, bo ja muszę tu siać.
A nie, 99%.
99?
No to gitara.
Tak, no bo...
No to nie, to ja nie kupuję paszy.
Ale nie, bo przecież zaraz się nie o to chodzi, bo po prostu wydajność jest od tego.
Znaczy nie, lepiej kupić, żeby była.
Nie, wydajność Bronczek jest od tego, że najwyżej one będą miały żarcie, a nie będą miały posprzątane, to one będą miały zero wydajności, nie?
No ale skoro mają 99, no to chyba dobrze, czy nie?
No ale żarcia jest... Poczekaj, kukurydza, ale już kukurydzy jest mało, buraków, ziemniaków, no. Nie, zaraz pasza im się skończy. Będziemy przyspieszać.
Ale kurwa, jaki to jest sens teraz sprzedać te 9 świń i kupić zaraz od razu za tyle paszy?
To nie... Taki, że będziesz musiał kupić to za dwa odcinki, czy tak, czy tak.
Bez sensu.
No chyba, że w polu wolisz dzisiaj robić, no to dawaj.
Ale bez sensu, zobacz, bo przecież teraz i tak kukurydzę będziemy mieli swoją. Choć czy nie sypiemy w ogóle swojego?
No, z tego co liczyliśmy, no to będzie można trochę wysypać im, tak? No poczekaj. Ale nie, ale to po prostu mi Bronczek o to chodzi, że teraz ty jak będziemy przyspieszać, to będzie ze 4-5 dni, żeby wszystko urosło, nie? To one...
A ile mają rzepaku?
Rzepak, nie wiem, tak z 50%? Z pszenicy mają 100%?
To rzepaku bym mógł w sumie im przywieźć trochę, bo mamy rzepaku, czy nie?
Najmniej kukurydzy jest i to ona jest najbardziej wydajna, bo daje aż 80, 50, tak?
50%, nie 80.
50% stary, a jest jej gdzieś 1/3. Także kukurydzy na pewno im w tym roku nie dałem. Moim zdaniem chociaż kupić ze No nie wiem, ale chociaż ze 4-5 palet by się przydało, bo mówię, zaraz będziemy przyspieszać ten czas.
Mhm.
No dobra, to ja skoczę. A ile to kosztuje w ogóle?
Po 1000 coś?
No, trochę kosztuje to niestety.
No to jakbym kupił 4 tony, tak?
To byś miało 5000 byś wydał.
No.
No to git, to starczy.
No gdzieś tylko tyle.
Dobra, to na razie ci starczy.
No mówię, no bo chodzi mi po prostu o to, że wiesz, zaraz będziemy przyspieszać, żeby to wszystko urosło i one będą z głodu zaraz nam padać, znaczy padać, no po prostu będzie wydajność spadnie i wszystko, nie?
Dobra, tylko ja muszę skoczyć wtedy na farmę raz, dwa zaraz. Ale to już będę jechał z przyczepą, to po drodze wjadę, bo muszę skoczyć po widły.
Mhm.
Czy są na świniach, bo na świniach nie ma, nie?
No i
Nie, nie, nie. Możesz kupić od razu jak chcesz. Będą już tak to.
Nie no, po co nam dwie te? Bez sensu. Lepiej, żeby były jedne tylko widły.
Najlepiej to wiesz co zrobić? Jedne widły kupić i zostawić je na sklepie.
Co?
I to by był najlepszy pomysł. Bo jeździć się kilkanaście razy nie potrzeba, bo one tutaj nam jest potrzebne tylko najczęściej jak ładujemy palety. Jak nie mamy palet, to w ogóle na gospodarstwie nam nie jest potrzebny ten. A tak to...
No ale co w ogóle widły nam nie będą potrzebne na farmie?
Nie no, jedno, mówię, jakbyś chciał kupić kolejne widły czy coś, no to wtedy te jedne jak kupisz, to już je zostawić na sklepie, nie?
No, no, rozumiem.
I po prostu do załadunku, nie? I tak by było najlepiej. Ty, ja gdzieś słyszałem chyba ten.
Ja przejeżdżałem.
O Jezu, ja myślałem, że pociąg jechał.
pociąg. Ty chyba do niego czujesz pociąg.
Ja powinienem się wyrobić. Ile masz minut odcinka?
13, 14.
To wyrobię się, to powinienem obsiać, a dać jak tam to wyjdzie.
No idzie, idzie, jeszcze klin mi został.
Ile w ogóle mamy świń jeszcze?
No, to super.
Nie no, wydajność 99%. Ja tu najwyżej bym przywiózł i tak to wszystko raczej się nie zmieści, nie?
Nie, ale na przyczepie może być, nie? Bo i ta przyczepa i tak będzie tam na razie, to
Ale obornika fajna kubka jest.
czekamy, czekamy. Tak, żeby mniej więcej tego obornika mieć na jedno pole.
Dobra. Łyżkę tu zostawię.
Ło, panie, to ile jeszcze musisz poczekać?
No ale wiesz, no sezon mamy teraz, nie? Wiesz, jak my... Kiedy my na razie mieliśmy 3 dni takie przyspieszone jak do urośnięcia. Wcześniej w ogóle nie ten.
Okej, niech tu zostanie. Mu się nic nie stanie tutaj. A ja sobie polecę raz z New Hollandem jeszcze na farmę. Adam, jak tam ci idzie, szef?
No mówię, jeszcze klin mi został.
Aha, no to git, to dobrze, dobrze ci idzie.
I kukurydza, no to jeszcze kukurydza pewnie ciekawe.
O, jeszcze trochę tego jest.
No nie, to się skończy na odcinku, żeby do ciebie już, wiesz, było przyspieszone i wszystko, nie?
No, żeby już oprysk był.
To ja mam pomysł, jak mi jeszcze nie starczy tego odcinka po tej paszy, nie?
Żeby oprysk nawet. No.
To wezmę sobie rozsiewacz i rozsieję sobie na jedno pole.
No, no, no.
Bo przecież nie trzeba siać chyba w pierwszej fazie, można od razu na przykład przed teraz, nie?
No tak, no a jak masz siewnik przecież z podsiewaczem, od razu.
No, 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 to git. To będę miał co robić na odcinku. Myślałem, że nie będę miał, a widzę, że tutaj jest sporo roboty właśnie przy tych świniach. Kurde, że ja tej łyżki nie pomyślałem, żeby wziąć.
Ty kurde, ale naprawdę fart z tym. Kurde, już się bałem, że naprawdę one by tak tanio kosztowały.
Nie, no to by było raczej nieopłacalne wtedy, jakby to by 250 kosztowało, weź przestań.
Ty, no to poczekaj, ile my mamy na tą chwilę świń?
Aha, panowie, mamy mały problem.
Taki.
Jaki?
Oj, nie mamy, poczekaj chwilę.
Nie może nie siać słonecznika.
Nie.
A co?
Nie mogę siać.
No nie, masz
Czemu?
Może... Pewnie ci się nasiona skończyły.
wszystko?
Ale... A, dobra, to mi pewnie pokazuje złychy. Mhm.
No, zwykle to pokazuje.
O Boże.
Pozdro 6.
Ja już się przestraszyłem, stary, że ten...
Ja też się wystraszyłem, no bo jadę, ty... Wyłączyło mi się, co nie? Cofam się. Myślę, bo ja niechcąco może klikłem, czy coś, co nie? Ja patrzę, kurde, nadal pokazuje mi, że tam mam parę procent. A no ja nie mogę siać, więc coś się popsuło, kurde, zbugowało się. Zaraz mnie wywali, ale patrzę, że nadal mogę robić wszystko i was słyszę, nie? To wiecie co?
Dobra, wiecie co, ludzie, ja mam pomysł ogólnie.
Beka.
Kurwa, no nie gadajcie, że... Adam?
Mm.
Ty masz łyżkę, nie? Czekajcie, a w rozsiewaczu jest ten coś, czy nie? Bolek?
Nie pamiętam. Ale powinno być chyba. Powinno być.
Jest, dobra, git. Ja sobie najpierw rozsieję i potem pojadę na sklep i tam załaduję i już nie będę nagrywał powrotu, bo to bez sensu, żeby nagrywać tyle jazdy.
No jo.
A teraz sobie... Ale zajebiście wygląda ten rozsiewacz, nie?
No to na przykład naprawdę fajne. Ja jeszcze raz pługiem jadę, bo muszę porównać.
A ja sobie raz, dwa teraz rozsieję. Czekajcie na tym dużym polu. Co tutaj w ogóle jest zasiane? Soja chyba, nie?
Mhm.
Czy już dwukrotnie nam się rozmnożyły świnie, jakby nie było? Czyli
Jak dwukrotnie?
Mamy jakiś w ogóle wolny ciągnik?
jesteśmy już na zero ze świniami.
Panowie?
To co?
Mamy jakiś... O, Bronczek! Bo ty masz tego. Która, nie siej.
Co? Czemu?
No, domyśl się.
A co chcesz ode mnie?
No, przydało, żebyś mnie zapełnił. Ja se sam nie mogę.
A co, ty nie możesz sam?
No, nie mogę.
A otworzyłeś?
No jo.
O Boże, no dobra, czekaj.
Weź se, bo ja nie mogę, no. Nie wiem, tu jest dużo ograniczeń chyba. Odepnij se te, ja ci tu odepnę, dobra? Czaisz, o co chodzi? Kurde.
Tak, weź, otwórz. Znaczy, a ty nie możesz sam napełnić?
No nie. Klikam, wszystko robię i nic nie mogę.
Ściny, nie myślałem.
Gorzej. Cofnę się do tyłu, dobra.
No co ty za manewry robisz tu?
No chciałem, żeby nie zawalić łychę. Jedź do przodu, ja jadę do przodu i gitara.
Dobra, weź się.
Opuszczę ci. O, opuszczę się, gościu. I zapakuj.
A tu sypałeś?
No tak, tak, no nigdzie indziej to się nie da.
Ale weź tą łyżkę ode mnie.
No ja, no to se zostaw. Nareszcie, kurde, miałem. No jest trochę kombinacji tu widzę na naszej farmie.
Jest.
No.
A mogę też.
Dobra, ale ty mogę dać na szeroki siać, nie? Się nic nie stanie teraz, jak nie ma pierwszej fazy.
Nie, może spokojnie.
No jo.
Boże. Dobra, jedziemy. Ale fajnie, jeszcze nie siałem nawozu.
No właśnie.
A tu z nawozem chyba można zapieprzyć, nie?
No tyle ile fabryka dała.
Ja się na jaką szeroko daję.
No.
Nie, fajnie, fajnie. Znaczy rozsiewacz bardzo fajny. Dobrze, żeśmy go kupili, a nie tego małego Kvernlanda, nie? Bo to było przerypane by było tym Kvernlandem siać.
No, dawno dobry przestań. A i tak byśmy zmieniali za pewien czas, to nie było sensu po prostu. Był za mały.
Nie, a ten Berdala jest idealny.
Kiedyś na pewno ten duży jeszcze będzie u nas. Za jakiś czas.
No, na pewno.
Tamten duży jest w ogóle też zajebisty. Chociaż ten mały chyba mi się bardziej podoba.
No. Ale tamten jest...
Ten jest taki fajny, klimatyczny na takie nie tylko małe gospodarstwa, ale też właśnie na takie duże, nie?
No.
No zobacz, przecież nie musimy tamtego dużego kupować, tylko na przykład właśnie będziemy mieli troszkę większe pola już.
Dwa.
Ale nie, dwa ten po prostu zostawić i małym ciągnikiem sobie siać, nie? Właśnie takim New Hollandem czy coś.
No, no. To spokojnie go napełnisz to stary.
Bo przecież teraz tych ciągników, ciągniki teraz, które te, które kupujemy, już raczej do końca serii się ich nie pozbędziemy chyba, co? Czy będziemy sprzedawać?
Case'a na pewno się pozbędziemy.
Ale mówię te, które teraz kupiliśmy.
New Holland raczej zostanie do końca, bo to, no, tak jak mówiliśmy, na wąskich kołach i tura, a samej tak samo pewnie zostanie.
Nie, no to nie, no to na pewno nie.
No zobaczymy. Zresztą, jak będzie nas stać na te największe maszyny, to wiesz, będziemy później, mi się wydaje, że pewnie coś tu się zmieni.
Zobaczymy, no zobaczymy, ale myślę, że... No to...
Chyba że się do tura założy, o, Sameja sprzeda się Holanda kiedyś. Tak mi się wydaje, że może być. Bo stary, zobacz ile na pewno będzie miał.
Samej do tura? No taki klocek do tura? No w sumie wyrąbany. To akurat tutaj farmingu dużo nie robisz, czy większy, czy mniejszy.
Fendt chyba nawet ten taki większy ma. Ale nie wiem, to trzeba się upewnić, ale mimo wszystko się wydaje, że raczej wymienimy.
No na razie pierwszy nabytek, no taki większy, no to raczej chyba nie ma nic planowanego. No tylko jedynie ten siewnik, ten Kvernlanda Ultime. Do tego, do kukurydzy, bo przerypane jest tym małym siać.
No.
To jest porażka, nie? Jak już teraz mamy właśnie, tak jak go kupiliśmy, jak mieliśmy tylko jedno pole, to było git, ale teraz jak już się nam troszkę areał powiększa, troszkę tej kukurydzy będziemy więcej siać i jeszcze do tego dochodzi słonecznik, <clears throat> no to troszkę już jest naprawdę uciążliwe sianie tym małym siewniczkiem. A jakbyśmy mieli ten drugi, no to byśmy mogli sobie śmiało na przykład na dwa też siać, nie? A tamten 4,5 metra bierze, więc to już jest troszkę szafnie, nie? Więc to jest też git. Dobra, ty, ja myślałem, że troszkę dłużej mi tu zejdzie, ale widzę, że i chyba po tą paszę już nie będę jechał w tym odcinku, bo to bez sensu. A ja już miałem nawet chyba odcinek z tego, jak po paszę jechałem, więc to tam nie będę nawet tego robił, a pojedzie sobie poza odcinkiem ktoś po to, albo Adam na przykład sobie po to pojedzie, czy coś.
Nie wiem, czy teraz nie zostaniemy poza odcinkiem i nie dosiejemy tej kukurydzy. I nie pojedziemy po paszę i wszystko. I ja tu skończę to pole, bo musimy u Adama już przyspieszyć.
No jo, żeby już był ten na luzie te opryski i tak dalej.
Tak zrobimy, Bronczek. Teraz masz chwilę po odcinku? To zostawisz mi, no to ja nawet mogę zostać i mogę tu robić.
Ja? Dobra, śmiało, śmiało.
I poświęcenie, to nie?
No bo lubię sobie tu pograć. Szkoda, że aż tego jest tak mało.
Gitara, dobra. To duże pole jest już nawozione.
<laughs> No, poziom.
Chciałem powiedzieć opryski opryskane, ale się powstrzymałem. Dobra, ja sobie jeszcze <clears throat> walnę na tamtym polu.
A jedni.
Adam, skończyłeś siać, czy nie?
Jeszcze. Powoli mi to idzie.
Ty ten nawóz to tutaj starczy chyba na wszystkie pola.
No, no tam 4 tam naprawdę mała wydajność jest.
Dawkę małą ustawiliśmy, żeby jak najmniejsze nakłady były.
Adam, skończynałeś, czy nie? Aha, Adam se stoi, dobra, okej.
No pewnie wyjebało go.
To ja sobie obsieję tutaj jeszcze to malutkie pole, co tu jest koło domu.
Odłącza, o. O nie, odłącza, nie, nie.
Co? Tutaj też jest chyba soja, nie? Czy co tu jest? Na tym małym polu koło domu. <clears throat> Ja już nawet...
Małym, nie pamiętam, rzepak chyba, no na tym małym jest rzepak.
Aha, na tym małym... No właśnie, dwa pola rzepaku mamy, bo ja tak bardzo, bardzo chciałem mieć rzepak, to chłopacy pozwolili tutaj zasiać rzepak. <clears throat> Bo <clears throat> wy coś za tym rzepakiem chyba nie jesteście, nie?
Nie, bo po prostu też ludzie pisali, że jest mało wydajny.
O Boże, to coś tobie chyba nie wyszło.
Dlaczego?
Co napisałeś?
To nie ja.
Nie, kto?
Co?
No a kto?
Ja nie wiem. Ja nie wiem, kto to odpalił.
Nie, ja też nie. Ty czemu? Ale ktoś tu słabo zasiał. Kto tu siał to pole?
Gdzie?
To pewnie Jerzy.
Bo tutaj jest nie, o Boże, w ogóle przy miedzy <clears throat> jest ściernisko i pasek rzodkwi.
Mhm. To nie dymy.
Gdzie?
Koło domu ktoś tak siał.
Mogło być na lagach u kogoś i tak mogło wyjść, wiesz?
Serio?
Adam, to chyba ty tu siałeś.
Pokaż. Gdzie?
Dawaj tu koło domu.
Które?
Za domem, ten małe pole.
O Boże.
<clears throat>
No to tutaj jest pozdro.
Dobrze, co?
Nie wiem, czy ja to siałem?
I zobacz po całej długości, ty.
Mógł któryś z nas siać, bo lag mógł być i wiesz, nie załadowało, nie?
Ty, ale nie wiem, czy to ktoś... Ja to siałem? Chyba tak, nawet, bo mi się tu przypomina, że ja coś robiłem na tym polu. Ale nie wiem. Ale jak Bolek mówi.
Ty to siałeś, Adam, nie wymigasz się teraz.
Nie dobra, no ale wiesz, ten...
No dobra, czy ja się nie wymiguję, ale naprawdę, bo zobacz, to jest po całej linii. Czyli może jak ten Bolek mówi, że lagi, dziękuję i tyle widzimy z nim.
Mogły być lagi.
No ale to zdarza się najgorszym, nie?
O Boże, zdarza się najgorszy, no
I najlepsze.
<laughs>
ta, dobra, wyjaśniłeś teraz konkretnie, powiem ci.
Nie no, Adaś, żartuję, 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 no przecież sobie tylko żartuję, takie głupi,
<laughs> Wyjaśniłeś mafiasolec.
Zdarza się.
głupi, głupi, niesmaczny żarcik, a my sobie ten odcineczek takim miłym akcentem będziemy kończyć, bo ja skończyłem <laughs>
<laughs> No ale miły akcent, ale <laughs> dojebiesz to.
Kurwa, jak ja no... Jak no rasizm.
Janusz, kurde, żarty.
Ja skończyłem rozsielać, a widzę, że już jest 20:57, także Adaś mi zaraz będzie poganiał, żebym kończył, bo on musi
Nie wiem, spokojnie.
Powozić.
lecieć, a u Bolka będziecie mieli taki 30-minutowy, także u mnie myślę, że za 24-minutowy się nie obrazicie, wynagrodzę wam to kolejnym odcinkiem, który zrobię godzinę 20, także dziękujemy serdecznie za obejrzenie i trzymajcie się, na razie, cześć.
Naturze. Elo.
Hello.